Cześć, witajcie na kolejnym odcinku naszego kanału. Dziś króciutko zajmiemy się prywatnymi projektami polskich monet euro. Zapraszam. Nie będziemy teraz roztrząsać całej historii powstania euro, zaznaczymy tylko kilka ważnych dat i faktów. 1 stycznia 2002 roku 12 państw członkowskich Unii Europejskiej wprowadziło zamiast swoich walut walutę euro. Oczywiście według poszczególnych przeliczników dla danych walut. Z czasem dochodziły kolejne państwa. Kiedy w 2004 roku Polska weszła w struktury Unii Europejskiej, od razu narodziło się pytanie, czy złotówka zostanie zastąpiona euro. Pomińmy tutaj drobny fakt, że żeby wejść do strefy euro, trzeba spełnić kilka warunków, których Polska wówczas nie spełniała. Jednak ktoś podchwycił pomysł i zaczął wypuszczać na rynek niby projekty monet euro, ale zaznaczmy, były to tylko prywatne emisje. A czym różnią się emisje prywatne od oficjalnych? Przede wszystkim te emisje prywatne, zwłaszcza rewersy, znacznie odbiegają od przyjętych ogólnie rewersów dla wszystkich monet euro. Gdyby faktycznie Polska miała wprowadzić euro, to te prywatne emisje nie byłyby brane pod uwagę. Pierwszy taki zestaw monet euro powstał już w 2003 roku. Było tam 8 monet za ładnie zapakowanych i cała emisja rzekomo wynosiła 2000 sztuk każdej monety. Dlaczego rzekomo? Dlatego, że nie posiadały żadnego certyfikatu, nie były numerowane, a w momencie, kiedy monety te osiągały już jakąś popularność, no to zawsze można było dobić więcej, prawda? Całe przedsięwzięcie musiało się spotkać z dużym zainteresowaniem, skoro już w następnym roku wypuszczono kolejne monety. W 2004 roku powtórzono emisję, lecz tym razem już nakład wyniósł do 10 tysięcy sztuk. Ale to nie wszystko. To była emisja zielona. Jeszcze wyszła emisja brązowa. Dołożono tutaj monetę 5 euro i cały ten nakład wynosił do 5000 sztuk. Czy tym razem wielkość tych nakładów była bardziej wiarygodna? Troszeczkę tak, dlatego że każdy zawierał taki hologram z numerem.
Ale podobno pojawiały się później całe zestawy bez tego hologramu. Poza tym, co by szkodziło wydrukować jeszcze raz z tymi samymi numerami? Dobra, nie wnikamy w takie szczegóły. W każdym bądź razie już te zestawy były i są chyba nadal do kupienia. Przypominam tylko, że nie są to żadne oficjalne emisje, tylko takie prywatne, dla zabawy raczej wypuszczone. To nie koniec emisji, bowiem w 2004 roku jeszcze wypuszczono kolejny zestaw, tym razem z serii Znani Polacy. Monety zawierają wizerunki Mikołaja Kopernika, Jana Pawła II oraz Fryderyka Chopina. Cały zestaw rzekomo był wybity w ilości 20 tysięcy sztuk, ale tutaj już niestety nie ma ani hologramu, ani numeracji, więc dane te są mało wiarygodne. Tym bardziej, że na monetach jest błąd. Na monetach z Kopernikiem, tych tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, ale pokażę na zdjęciu, jest napisane Rzeczpospolita Polksa, literówka. Czy możemy mówić o powadze takich monet w momencie, kiedy na 20 tysiącach monet pojawia się taki błąd? Wkrótce pojawia się kolejny zestaw tych monet z błędem, wzbogacony o dodatkowe 5 euro. Tym razem nakład wynosi 14 tysięcy sztuk. Błąd nie został usunięty. Ale to nie wszystko. Wybito te monety również w srebrze. Podobno wyszło 600 zestawów. Ale były również sprzedawane luzem 5 euro z papieżem, które wyszły podobno w ilości 1250 sztuk. Zestawy takie ukazały się również w złocie. Niestety nie wiem jakiej próby. W srebrze miały próby 925. Z tych zestawów w złocie było kilkadziesiąt sztuk. No i tutaj już nie znalazły nabywców ze względu na zaporową cenę. Przypomnijmy jeszcze raz, były to emisje prywatne, nie mające certyfikatu banku centralnego. I z tym wiąże się jeszcze drobna afera. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale myślę, że warto o tym nadmienić. Chodzi o bezprawne użycie godła państwowego na pseudomonetach w celach zarobkowych. Dajcie znać w komentarzach, czy ten temat Wam się podobał, a może macie jakieś informacje, o których ja tutaj nie wspomniałem, a chcielibyście się nimi podzielić. Piszcie w komentarzach. Odsyłam Was jeszcze do artykułu na naszej stronie internetowej dotyczącego tego tematu. Link znajdziecie w opisie filmu. Tymczasem żegnam się z Wami i do usłyszenia.